Widzowie, witam was w tym shortcie. Macie dość tego, że cały czas macie spalone, że nie wiecie, kiedy i gdzie podać. A kiedy już podacie, myślicie, a strzelę bramkę, super. Nagle okazuje się, że był spalony. Dziś pokażę wam, jak tego uniknąć. Wchodzimy w trenera. Klikamy pokaż. Wszędzie wszystko wyłączamy, chyba że wolicie grać. To możecie mieć włączone, to jak tam chcecie. I schodzimy na sam dół. I tu mamy wskaźnik spalonego. Macie tutaj to automatycznie wyłączone, więc na bok i macie już włączone. Teraz wam zapewniam, że na pewno poradzicie sobie i że teraz już unikniecie tego, że będziecie mieć